Siemanko, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam tylny podnośnik, jakie rozwiązania zastosowałem, jak to zamontowałem i jak to działa. Więc tak, zacznijmy sobie od tego może, jak zostało to zamontowane do ramy. Tutaj po prostu zrobiłem takie uchwyty, przyspawane są do ramy z odsunięciem w tamtą stronę i po prostu jest otwór, przez który przechodzi ten jak gdyby ten trzpień do podnośnika, do dolnych ramion. Tu z kategorii pierwszej, oryginalny, cały komplet kupiony i po prostu tak to zostało zrobione. Z przeróbek, które zastosowałem, to po prostu te śruby, no tak nie, te śruby rzymskie, znaczy tu śruba rzymską została przedłużona, no i z tamtej strony jak gdyby to zawiesie też zostało przedłużone. Z tamtej strony jest na sztywno, nie ma śruby rzymskiej. Tutaj mamy trzeci punkt nad wałkiem WOM. Tak to jest zrobione, dospawane do ramy, żeby po prostu trzymało się. Górne ramiona na łożyskach. Tu jest FI 25 ten wałek, łożysko i do tego dospawane ramiona górne. Wywiercony wiadomo otwór na bolec czy trzpień, zwał jak zwał. I do tego tutaj jest zrobione oczko, hak, linka i tu mamy wciągarkę. Wciągarka 2,5 tony. No, wydaje mi się, że tak, do takich osprzętów w zupełności wystarczy. To dalej. Tutaj jest całe jak gdyby sterowanie wciągarką, a tu mam joysticzek, który po prostu podnosi góra-dół. Tu jest opcja jeszcze dołożenia, jeszcze jak gdyby pod ten joystick dołożenia drugiego jakiegoś tam urządzenia, bo można sobie zrobić góra-dół, prawo, lewo. Więc jest taka możliwość. Ja akurat korzystam tylko z tych dwóch pinów. Góra, dół. Co dalej? Prąd, który dochodzi do wciągarki. Wiadomo, pod maską mamy alternator napędzany przez pasek klinowy. Do tego wiadomo, ładowanie akumulatora, akumulator. Z akumulatora mam wyjście tutaj mam zapłon na całą elektrykę jak gdyby w traktorku, więc po prostu sobie włączamy. Tutaj mam czujkę do ładowania, czy ładuje, czy nie ładuje. I po prostu joystickiem sobie tutaj podnoszę lub opuszczam. Jak widać, Jak widać, chodzi to dość głośno, ale przy włączonym traktorku tego tak nie słychać. Więc wszystko to działa. Jest na zasadzie takiej, że po prostu też sobie mogę tą głębokość regulować, a nie, że spada mi na sam dół i po prostu ciężko to wymanewrować. Mogę sobie delikatnie na przykład opuścić na dół tam po centymetrze, po dwa i no i tak to działa i w sumie na tym mi też zależało. I zależało mi też na tym, że w razie gdyby trafiło się na jakiś kamień czy na coś twardego, to po prostu całą tą maszynę może podrzucić, bo wiadomo, tutaj linka się podda w razie jakby był jakiś skok do góry, to po prostu ona się zluzuje, no i potem znowu spadnie i to się jak gdyby, no, napnie się. Także rozwiązanie jest jak dla mnie dobre, wystarczające. Tutaj jest ta wciągarka z drugiej strony. Tak to widać, tu zrobiłem jeszcze właśnie rolkę, przez którą przechodzi linka. Rozwiązanie dla mnie jest wystarczające. Te maszyny, które ja mam, to one tam nie ważą powiedzmy do 100 kg. To w zupełności to podnosi i ten tutaj taki kultywator sobie wczoraj zacząłem działać. Jeszcze nie jest skończony, ale niewiele zostało. Myślę, że tyle w dzisiejszym odcinku. Ja dalej będę działał, już niewiele zostało, bardziej jakieś kwestie estetyczne. Jeszcze muszę podpiąć lampy, bo jeszcze nie są podpięte. No jakieś tam pierdoły i kosmetyka i powinno to działać. Zobaczymy, jak będzie z tym kultywatorem, czy on będzie w stanie uciągnąć ten traktorek to. No myślę, że na ugorze to nie pójdzie, ale jak po jakimś tam wstępnej orce czy podorywce, to wydaje mi się, że jakieś te większe kuce powinien rozbijać i powinno to iść. Zobaczymy w praniu. Myślę, że tyle. Dzięki, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.